Cześć kochani, zapraszam Was na nowości. Pokażę Wam teleskopową szczotkę, piżamy, piżamy męskie, nowe torebki, nowy świetny koc. Będą też perełki na wieszakach, ale i też gadżet, który kupiłam za 3 zł, tak więc oglądajcie do końca. Zaczynamy spacer od... To już było. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego przeglądu, bo naprawdę te nowości są cudowne. I tam akurat w tym przeglądzie były trzy takie sety, które występują w trzech kolorach. Tak więc on był 2 dni temu. Jak ktoś nie widział, to bardzo serdecznie Was zapraszam. A tutaj mamy taką kolekcję kwiatową. Bardzo ładne też są rzeczy. Tu mamy taką bluzkę, jest sukienka, są spodnie i są krótkie spodenki. Bluzka kosztowała 30 zł. Mamy tutaj 100% wiskozy. Te długie spodnie kosztują 40 zł, są naprawdę genialne, bo mają taki cieniutki materiał, są bardzo zwiewne. Tutaj macie krótkie spodenki, za które zapłacicie 30 zł. Tu mam akurat rozmiar 38. No i jest sukienka. Ona już była na kanale, tak więc zachęcam Was do subskrypcji kanału. Będziecie na bieżąco z każdą nowością, z każdym przeglądem. Będzie mi bardzo miło oraz zostawcie kciuka w górę, jak podobają Wam się takie przeglądy i lubicie spacery ze mną po sklepach. Kochane, 40 zł, nowa czarna torebka. Jest naprawdę średniej wielkości, fajna, poręczna, ma ciekawy wzór i myślę, że jednej z Was się ona spodoba. Kolejna nowość na wieszakach. Teraz zaproszę Was na perełki, które znalazłam w PEPCO i na przykład jest taka nowa sukienka, 70 zł. Zobaczcie, dwie kieszonki z przodu, kołnierzyk, ciekawy wzór, pasek, można się związać, można zostawić ją luźną, można potraktować jako sukienkę, narzutkę, naprawdę jest idealna na każdą okazję. Tutaj mamy nową bluzeczkę, 25 zł, 100% bawełny i kupicie ją do rozmiaru XL. Następna bluzka, tym razem ma fajną koronkę tutaj na dekolcie, 17 zł. Jest w rozmiarach od S do 2 razy XL. Zobaczcie, tu są prążki. Przyjemna w dotyku jest ten materiał, taki naprawdę luźny, ciekawy i przyjemny. Zaraz pokażę Wam skład. Tutaj 96% bawełny i 4% elastyny. I tu mam hit tego odcinka. To jest naprawdę bardzo fajna bluzeczka, taka w stylu oversize. Zobaczcie, luźna, w paseczki, bardzo delikatny materiał, kosztuje 25 zł. Kupicie ją w rozmiarze od S do 2 razy XL.
Do mojego PEPCO dojechały ponownie te skóropodobne spodnie, które kosztują 50 zł. Są cudne, one pasują do wszystkiego, mają z tyłu kieszonki, z przodu również, zwężane na dole i są bardzo wygodne. Tu jeszcze znalazłam taką romaneskę, zobaczcie, czarną. Kosztuje 80 zł i tu mam akurat rozmiar 36. Na wieszaczkach pojawiły się dwie piżamki damskie i męskie. Zaczynamy od damskich. Pierwsza jest taka luźna, też taka właśnie szersza tutaj w stylu właśnie oversize. Od S do XL rozmiarówka. Zapłacicie za nią 35 zł. Krótkie spodenki, zobaczcie, w serduszka. Widzę tutaj ta nogawka jest lekko rozszerzona. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Bluzkę można nosić po domu, nie tylko do spania, bo naprawdę jest bardzo ładna i fajna. Uwielbiam takie szerokie bluzki. <laughs> Tutaj mamy kolejną na ramionczkach 20 zł od S do XL, 100% bawełny. Fajna muszelka, ale i też świetne spodenki krótkie właśnie w muszelki. Zaraz Wam pokażę, jak ona tutaj wygląda, czyli taka bluzeczka i spodenki. No i myślałam, że mam kolejną nową piżamkę, a to jest ten króliczek. On już był na kanale, ale fajne ma spodenki ta piżamka. Taka krateczka, bardzo fajny materiał. Zaraz Wam pokażę cenę. Tutaj bluzeczka ma takie delikatne prążki. Cena 35 zł, kupicie ją w rozmiarze od S do XS. No i na dziale męskim mamy dwie piżamki, jedną też na ramionczkach, drugą z krótkim rękawkiem. I pierwsza taka typowo letnia, 25 zł od M do XXL rozmiarówka. Wchodzimy, zobaczymy tutaj spodenki granatowe. Fajnie to wygląda. Tą bluzkę też można nosić na co dzień, bo jest ładna, jak i jedna i druga. Tutaj 35 zł, również od M do XXL. I zaraz zobaczymy. <laughs> A spodnie są w paseczki i też macie krótkie. Tu jeszcze na dziale damskim znalazłam taką koszulę, 20 zł. Tym razem rozmiarówka od S do 2 razy XL.
Na nowościach pokazał się też fajny obrus w takie paski 140 na 220 cm i kosztuje 40 zł, jest dosyć gruby. Nowa mata plażowa za 25 zł. Ponownie na półeczkach są te lampiony, one są bardzo ładne. Ja w tamtym roku pokazywałam Wam te kremowe. Kosztują jedyne 7 zł. I myślałam, że to są nowe tacki, ale widzę, że to jest stara dostawa jakaś. 25 zł. One były w czarnym i beżowym kolorze. No i to jest hit, słuchajcie, przy kasach etui na paszport. Mamy przezroczysty i taki multikolor i zapłacicie za nie jedyne 3 zł. Wśród nowości tym razem na półeczkach znajdziecie na pewno tą matę plażową, która kosztuje 60 zł. Jest okrągła, ma dookoła fajne frędzle. Podoba mi się to, że można ją świetnie przenieść, przerzucić przez ramię i śmigać na plażę na przykład, czy gdzieś nad wodę. A tutaj macie nowe takie ręczniki, 40 zł, są naprawdę świetne w dotyku, mają bardzo ładny wzór. Jest to ta kolekcja Lisbon Story i wymiary to 86 na 170. No i oczywiście na końcu jeszcze pokażę Wam nowość, teleskopowe szczotki w dwóch kolorach. Kosztują 12 zł i mamy ciemny kolor, szary i beżowy. Jeszcze na sam koniec taka perełka dla dzieci. Zobaczcie, jakie świetne torebki dla dziewczynek pokazały się na wieszaczkach i za tą torebkę zapłacicie 25 zł. Szkoda, że nie ma takiej damskiej wersji bez tych bajek, bo naprawdę ona jest ładna, ma fajny kolor, tutaj w środku jest rzep i jest takiej właśnie średniej wielkości, coś w stylu zeszytu A4, tylko szersza. No i kochani, ja kupiłam sobie te etui na paszport. Zobaczcie, tak to wygląda. A gdzieś tam leżał mi w szafce i mówię, dobra, kupię, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może komuś akurat się przyda. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie mi łapeczkę w górę, jak lubicie takie przeglądy. Zostawcie też komentarz, co najbardziej Wam się podobało w tym przeglądzie. Dziękuję za oglądanie moich przeglądów, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za każdy komentarz, łapkę, subskrypcję, jesteście cudowni. Dziś jeszcze zobaczycie przegląd Sinsaya, bo są naprawdę cudne nowości. U mnie się otwiera nowy, kolejny sklep, właśnie jadę nagrać, by Wam pokazać najnowszą kolekcję damską. I zobaczycie jeszcze przegląd z Action, tam są też nowości, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, zdróweczka i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!